Dzień dobry. Nazywam się Maria Hornowska-Stoch i w Pracowni Nad Sobą udzielam konsultacji rodzicielskich. Dzisiaj właśnie chciałabym opowiedzieć, czym są tak naprawdę konsultacje rodzicielskie. Myślę, że warto przybliżyć ten termin, dlatego że można trochę nie wiedzieć, czym to jest. Jest to stosunkowo nowa forma pomocy psychologicznej w Polsce stosowana, choć mamy już bardzo dobrych specjalistów w tym zakresie w wielu, wielu, wielu miejscach w Polsce. Konsultacje rodzicielskie to rodzaj wsparcia, który jest zazwyczaj krótkoterminowy. Może trwać dłużej bądź krócej, w zależności od tego, z jaką kwestią, z jakim problemem, z jaką sytuacją ma się do czynienia. Konsultacje rodzicielskie to jest takie spotkanie, w którym spotyka się specjalista, zazwyczaj psycholog, z rodzicami, a czasami z rodzicami i z dzieckiem. Dlaczego tak? Może to ważne, żeby wytłumaczyć, że ja pracuję w pewien określony sposób w ramach konsultacji rodzicielskich i o tym sposobie swojej pracy będę opowiadać. Ważne jest to, że to zwłaszcza pierwsze spotkanie jest zawsze spotkaniem specjalistów tylko z rodzicami. Chodzi o wiele kwestii, przede wszystkim o to, żeby o jakiejś trudnej, problematycznej kwestii dotyczącej dziecka nie mówić przy nim, tylko najpierw opowiedzieć o tym w gronie specjalista plus rodzice. I w trakcie takiego spotkania jest okazja, żeby opowiedzieć o tej sytuacji, która się dzieje. To mogą być bardzo różne rzeczy. Za chwilę może opowiem kilka takich przykładowych sytuacji, z jakimi rodzice mogą czy zgłaszają się w ogóle do specjalistów w ramach konsultacji rodzicielskich. Spotkanie trwa 50 minut, jest spotkaniem, które może się odbyć zarówno na żywo, jak i online. W ostatnim czasie z wiadomych powodów pandemii odbywa się raczej online w formie albo rozmowy telefonicznej, albo w formie rozmowy przez różnego rodzaju komunikatory internetowe. I polega na tym, że rodzice opisują problem, opisują sytuację, która ich jakoś niepokoi i mają szansę jakoś opowiedzieć o tym specjaliście. On ma szansę zadać różne pytania i na bazie zwłaszcza tej pierwszej rozmowy decydują o tym, na ile na przykład kolejna byłaby potrzebna, byłaby wskazana, na ile kolejne spotkanie mogłoby się przysłużyć tej sytuacji.
Zdarzają się sytuacje, i to wcale nie tak bardzo rzadko, kiedy już jedno spotkanie jest jakoś na daną chwilę wystarczające, żeby jakoś się troszkę zaopiekować sytuacją czy problemem. No właśnie, co to mogą być za sytuacje? Na konsultacje rodzicielskie przychodzą rodzice dzieci w bardzo różnym wieku, od naprawdę kilkumiesięcznych dzieci po, czy wręcz niektórzy specjaliści zajmują się noworodkami i relacją mamy, taty z noworodkiem, po dzieci przedszkolne, szkolne, aż do prawie że do dorosłych nastolatków. I jest to okazja do tego, żeby opowiedzieć o problemach związanych na przykład z odpieluchowaniem. Część rodziców przychodzi z takimi problemami, albo z problemem z moczeniem. Część rodziców przychodzi z takimi sytuacjami trudnymi w przedszkolu, między dzieckiem, ich dzieckiem, a innymi dziećmi na przykład. Część rodziców przychodzi w sytuacji, w której temu starszemu dziecku ma się za chwilę urodzić rodzeństwo i chcą wiedzieć, jak się do tego przygotować. Czasem to są takie sytuacje, kiedy jest jakaś wątpliwość dotycząca rozwoju dziecka i rodzice najpierw chcą w tym miejscu to skonsultować, zastanawiają się jeszcze na przykład, czy udawać się do poradni i jeszcze chcą sprawdzić w innym miejscu, czy czegoś może nie przeoczyli, czy mogą się z kimś wymienić tymi swoimi obawami. Kolejnym takim obszarem bardzo ważnym jest szkoła, relacje w szkole, traktowanie szkolnych obowiązków i to, jak dziecko do tego podchodzi. Czasami to mogą być różne takie trudności rówieśnicze. Więc tych problemów, z którymi można się zgłaszać, może być na przykład obniżony nastrój dziecka i rodzice się niepokoją tym nastrojem. Tych problemów, z którymi można się zgłaszać w ramach konsultacji rodzicielskich, może być bardzo wiele. One mogą być, tutaj głównie wymieniałam takie rzeczy po stronie dziecka, ale może być też szereg rzeczy, które się dzieją po stronie rodziców i oni przychodzą na przykład z taką sytuacją, że trudno im z dzieckiem, że dużo się na to dziecko złoszczą i chcieliby sobie tą złość pooglądać. Część z nich przychodzi, żeby porozmawiać o tym, jak poinformować dziecko o jakiejś dużej zmianie, albo jakiejś trudnej zmianie, takiej, że na przykład kwestia jakiejś przeprowadzki, albo choroby, albo czasem śmierci. Czasem to może być taka sytuacja, w której chcemy porozmawiać o tym, jak się rozstać w taki sposób, żeby dziecku było trochę łatwiej z tym rozstaniem. Wszystkie te sytuacje to są tylko hipotetyczne jakieś sytuacje, które wymieniam.
Prawda jest taka, że na konsultacje rodzicielskie można przyjść właściwie z prawie każdą sprawą, która nas niepokoi w kontekście naszego funkcjonowania z naszymi dziećmi. Myślę, że to z uwagi na fakt, w jaki sposób ta konsultacja przebiega i na czym jest oparta, że to może być czasem bardzo pomocne spotkanie, takie, które pozwala po prostu zobaczyć problem z różnych perspektyw. O tym, jak się przygotować do takiego spotkania, co zrobić, może kiedy indziej. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.